Dzień dobry. Od dłuższego czasu zastanawiam się nad tak zwaną aferą Pegasusa. Zastanawiam się nad dwoma sprawami. Pierwsza sprawa to, chociaż podaje się, że podobno bardzo wiele osób było podsłuchiwanych tym systemem, to medialnie podane są tylko cztery nazwiska. Pana Krzysztofa Brejzy, pani prokurator, zapomniałem nazwiska, pana Giertycha i pana Kołodziejczaka. Jakoś nikt z ważnych postaci naszej sceny politycznej nie ogłasza, że był podsłuchiwany Pegasusem. Troszkę to dziwne, ale bardziej interesuje mnie jeszcze sprawa taka, że żadna z tych trzech osób nie podaje, że cokolwiek zostało do ich telefonów wrzucone. Tylko pan Krzysztof Brejza. Dlaczego on podaje, że zostało mu coś wrzucone do telefonu, a inni nie podają? Ja myślę, że ma to związek jednak z inowrocławską aferą fakturową i es em esami, które wypłynęły w trakcie śledztwa C B A. Chodzi o es em esy, które podobno pan Krzysztof miał wysyłać do swoich przyjaciół z strychu ratusza inowrocławskiego. Czy tak było, czy tak nie było, to tylko pan Krzysztof wie. Ale dlaczego cały czas on twierdzi, że wrzucono mu Pegasusem dane, a inni jakoś nie? Panie Krzysztofie, pan wie, jak to było. My się domyślamy. Dziękuję.
Inowrocław zasługuje na człowieka odważnego jako na waszego reprezentanta, a nie na tchórza.